Witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam do kącika kulinarnego. Dzisiaj proponuję Wam sałatkę owocową. Przygotowałam tutaj już pokrojone brzoskwinie z puszki, grejpfrut czerwony, oczywiście z sokiem. Tu mam już pokrojone pomarańcze. Oczywiście jabłuszka. Najlepsze są jabłuszka jakieś miękkie, żeby nam się tutaj smacznie jadło. I na koniec dodaję skrojone mandarynki obrane z pestek. Proszę bardzo. W szklance mam sok z brzoskwiń z puszki. Polewam moją sałatkę. Mieszam, żeby nam się dobrze składniki wymieszały. Oczywiście można dodawać różne owoce w zależności od tego, jakie mamy dostępne. Proszę bardzo. Sałatka owocowa. Życzymy smacznego.